No cześć. Dzisiaj w ramach tego, że nie było przez kilka tygodni odcinków, no to już jestem wreszcie obowiązany, dbając o kanał, żeby dzisiaj dla was to nagrać. No dzisiaj z racji, że nie mam bardzo dużo czasu, wiadomo. No to dzisiaj nagrywamy, jak wygląda atak kątnika. Zapraszam do oglądania. Muszę też przyznać, że no widzicie, kątnik dzisiaj chyba aż tak mocno głodny nie jest. Zaraz mu dam jakąś mniejszą ofiarę. Widzę, że kątnik nie dobrze, ale widzicie, że kątnik już zaaranżował. Ostatnia próba. Widzę, że kątnik zareagował, ale nie do końca, więc mu pomożemy. Właśnie przybliżę. Dobra. O! W ogóle jest śmieszna sprawa. No bo świerszczy mam najwięcej, co prawda, ale bardzo je oszczędzam. Cenię sobie bardzo świerszcze. Widocznie moje zwierzęta też, bo widzieliście. Mącznika wziął. Wcześniej dałem też małego karaczana, ale też nie wziął. No i widzicie, karaczana mącznika nie wziął, a świerszcza wziął. Widzicie, tutaj wszystko rośnie. No i na dzisiaj już kończymy. Z tej strony Bugs War. Na razie.